Mamo, mogę nie iść jutro do szkoły? Musisz iść. A dlaczego? Bo chodzenie do szkoły to twój obowiązek. Ale nikt już nie chodzi. Jest czerwiec. A kiedy macie zakończenie roku? 27. No, to jeszcze kilka dni ci zostało. Ale połowa klasy już nie chodzi. Nie interesuje mnie, co robią inni. A druga połowa jest już dawno na wakacjach. Ja nie odpowiadam za brak odpowiedzialności ich rodziców. Wy na wakacje jedziecie w lipcu, ale my się już i tak niczego nie uczymy. Jak to się nie uczycie? No oceny są już dawno wystawione, to nikomu się już nic nie chce, a najbardziej nie chce się nauczycielom. Ach, jak ja chodziłam do szkoły, to mieliśmy normalne lekcje do końca. Fakt, było trochę luźniej, oglądaliśmy filmy, chodziliśmy na wycieczki, ale normalnie przerabialiśmy materiał. A my już wszystko przerobiliśmy, siedzimy na lekcjach i nic nie robimy. No to potraktuj to jak miły czas spędzony z kolegami. Za chwilę się wszyscy porozjeżdżacie i w pełnym składzie spotkacie się znowu dopiero we wrześniu. Ach, naprawdę muszę jutro iść. Ach, musisz, bo ja wolę, jak jesteś tam, niż w domu.